Witam Was wszystkich serdecznie. Dziś nagramy filmik o moich pnączach, kolekcjonerskich i nie tylko. Zacznijmy od tego pięknego pnącza. Jest to Dioscorea zanzibarensis. Zobaczcie, rośnie po prostu w oczach. Ja tutaj codziennie nowe pędy staram się uplątać jakoś na, na tej drabince. Już tutaj jest taka plątanina tych... O, właśnie chyba złamałem niechcący, ale trudno. Zobaczcie, jaka jest plątanina tych nowych pędów. Piękne liście w kształcie takiego nietoperka. Pnącze, które tworzy duże bulwy. Oczywiście teraz tego nie widać. O, ktoś mi tutaj przeszkadza. Mój pomocnik. Te kilka. Mój pomocnik, który... O, muszę go wypuścić, bo chyba się przestraszył tego hałasu, który zrobił. No uciekaj.
Chodź tutaj. No chodź.
Piękne, piękne pnącze, które tworzy duże bulwy. I nawet jeśli zimą w wyniku niskiej temperatury, braku doświetlenia zrzuci liście, to i tak się pięknie odtworzy z tego kłącza podziemnego na wiosnę, z tej bulwy podziemnej. To jest pierwsza roślinka. To była pierwsza roślina. Drugą rośliną, którą Wam przedstawię, jest to cissus. Piękna odmiana o takich bardzo kolorowych, przepięknych, mechatych, takich welwetowych liściach. Mam ją drugi sezon, zobaczcie jaka ogromna. Dostała nowy palik, więc dużo ładniej się tutaj rozrosła. Zarówno Dioscorea, jak i cissus są to pnącza naprawdę nie wymagające wielkiej uwagi. U mnie zimą stoją na parapecie, czy też na podłodze z uwagi na wielkość. Latem wynoszę je do ogrodu zimowego, który jest pusty. A zimą, jak ogród zimowy zapełniam roślinami z ogrodu, to te roślinki są przenoszone do mieszkania. Cissus discolor, o ile dobrze pamiętam. Ewentualnie napiszę Wam w pasku pełną nazwę tej rośliny. Kolejna roślinka. Tutaj przed nami roślinka z rodziny kokornaków. Jest to kokornak. Nazywa się Aristolochia leuconera. Zobaczcie, jaki ma piękny wzór na liściach. Taki jasno-żółciutki. Zielone liście, sercowate, ładne, duże. No, nawet większe liście jeszcze puszcza, dorosły. To jest roślinka, którą w tym roku odsadziłem sobie z takiego starego, bardzo starego matecznika. No i w ciągu dwóch miesięcy, proszę, taki oto efekt. Oplotła mi taką metrową drabinkę.
Przepiękna roślinka, bardzo ładnie wyglądają te liściorki. Zielony liść i takie yy, żółte żyłkowanie. Przepięknie wygląda ta roślina. Również nie jest specjalnie wymagająca, z jednym minusem, yy, tą roślinkę uwielbiają przędziory niestety. Więc no, co jakiś czas na pewno czeka nas pryskanie na przędziora. Przechodzimy do kolejnych. Teraz pokażę Wam pasiflorki. Po kolei dwie pasiflorki. To jest pasiflora trifasciata, zobaczcie. Gdzieś tam złapała się kabla. Na początku mówię, ach dobra, nie odplątuję, odplączę później. Ale już później zobaczyłem, jaka jest plątanina, mówię, dobra, niech sobie rośnie. Jak będę ją wystawiał z ogrodu zimowego, to po prostu utnę te, te dwa długie pędy, które się tam wspięły do sufitu i zrobię z nich sadzonki, a roślina mateczna niech zostanie. Właściwie wszystkie rośliny, które Wam dzisiaj pokażę, te pnącza, są łatwe w uprawie. To nic skomplikowanego. Łatwe w uprawie, łatwe w zimowaniu. Tą pasiflorkę zimuję po prostu na parapecie. Część liści oczywiście zrzuca, tak jak teraz widzicie, nawet jakieś tam już wczesna jesień, tu jest zbyt duży gąszcz tych liści, te najstarsze żółkną, opadają, ale cały czas puszcza masę, masę nowych. Więc z pnączami co jakiś czas je po prostu odtwarzamy, robimy sobie nowe sadzonki, a starą roślinę mateczną dzielimy na sadzonki albo po prostu kończymy jej żywot. Teraz pokażę Wam kolejną pasiflorkę. A jeszcze co ciekawe, te listeczki są takie wiotkie, delikatne. O, takie bardzo łatwo je zniszczyć. Tak? Jak widać zresztą takie bardzo wiotkie. Druga pasiflora coriacea, zobaczcie. Liście jak motyle, ale liście twarde, skórzaste, śliskie, takie liście alokazjowe trochę, nawet jeszcze grubsze od alokazji. Zobaczcie, jaki tworzy piękny gąszcz. Odsunę tutaj jedno z pnączy, które Wam zaraz później pokażę, żeby mógł pokazać ją w całej okazałości. Zobaczcie. Przepiękna, ogromna, również łatwo zimująca, również zimuje na parapecie. I również jak, jak ta poprzednia pasiflora, część liści zrzuca, żółkną. No niestety no zimą należy się tego spodziewać, ale wiosną się pięknie odbudowuje. I podobnie jak tą poprzednią, co jakiś czas, raz na dwa, raz na trzy lata, roślinę po prostu sobie odmładzam. Przepiękna. Zobaczcie. Jeszcze na liściach ma taki splash, fajny biały. I liście ma ogromne, zobaczcie w stosunku do mojej dłoni. Ten liść ma prawie dwadzieścia centymetrów długości. Kolejne pnącze.
To jest kolejna Dioscorea. Zobaczcie, jaki ma, jak pięknie się wybarwiły liście na słońcu. Normalnie zimowe liście, jeszcze z ubiegłego roku, o zobaczcie, są zwykłe zielone, a te wszystkie nowe, które puściła tutaj, są takie piękne nakrapiane. Długie, smuklutkie, zobaczcie, jak ta roślina się pięknie zagęściła. Również taki, takie, taki pałąk dostała około metrowy. Tutaj do tego miejsca, powiedzmy tak jak pokazuję ręką, to jest roślina zimowa, czyli roczna. Po tamtym roku tyle urosła. Miałem ją troszkę więcej niż rok. Do tego miejsca, to wszystko, co puściła od tego miejsca do góry, to jest ten sezon tutaj w ogrodzie zimowym na paliku. I zobaczcie, że wszystkie listeczki te nowe, które puściła, puściła takie piękne na słońcu. Kolejne pnącze. Jest to Dioscorea polystachia. No i powiem tak, kupiłem ją jako Dioscorea polystachia variegata. <laughs> No i oczywiście jest wariegacyjny listek jeden, o drugi, ale w tym całym gąszczu, nawet trzeci tu widzę jeszcze, ale w całym tym gąszczu liści ta wariegacja jest po prostu przypadkiem. I teraz nie wiem, czy osoba, od której kupiłem, wprowadziła mnie w błąd, czy ta roślinka po prostu poszła w regres. Ten jeden liść, który kupiłem dwa czy trzy lata temu, rzeczywiście miał białe wariegacje, ale jakoś tak na tej roślinie się nie przełożyło. W dalszym rozwoju jakby nie widać tego. Mimo tego, mimo tego, że roślina stoi w miejscu bardzo słonecznym, bo osoba, od której kupowałem, powiedziała, że jak będzie stała na słońcu, to na pewno się wybarwi. No to stoi na słońcu, no i na sto liści wybarwiły się dwa. <laughs> Ale trudno, nie mam pretensji, to nie o to w tym wszystkim chodzi. Również piękna roślina, zobaczcie, ta roślina tworzy takie oto bulwki, jak widzicie. Obrywając taką bulwkę, ukorzeniając ją w perlicie czy w mchu, otrzymamy oczywiście kolejną roślinkę. Równie dobrze możemy dzielić przez um, część pędów. Tniemy pędy przy węźle, ukorzeniamy, również się pięknie ukorzenia, ale prościej jest ukorzenić ją z bulwki. Ona również tworzy tutaj pod lechuzą taką ogromną bulwę, tą, z której wyrasta cała roślina. Jeśli zimą traci liście, czasami zamiera, różnie to z tymi roślinami bywa. Jeśli nawet zrzuci wszystkie liście, to wiosną odbija z tej, z tej dużej bulwy, która znajduje się w donicy. To są takie pnącza duże. Ostatnie z tych dużych, no to jest wszystkim znane doskonale, Dioscorea discolor. No zobaczcie, również przepiękna. Ogromna urosła. Jest to roślinka, którą odtworzyłem z matecznika, bo matecznik mi się bardzo przerzedził. Pociąłem go na kawałeczki. Wykorzystałem bodajże dwie sadzonki. Teraz wam powiem, tak, dwie sadzonki są tutaj wsadzone. Dwie sadzonki wsadziłem do swojej donicy i dałem im dużą drabinkę. Urosła w ciągu jednego sezonu do takich rozmiarów.
I wygląda przepięknie. To jest jedna z najładniejszych dioscorei. Fioletowe spody i bardzo kolorowe, ozdobne, trzykolorowe liście. Sercowate. Przepiękna. Więc pokazałem Wam wszystkie moje duże pnącza. Teraz pokażę jeszcze kilka mniejszych. Scindapsusy. Mam tutaj dwa scindapsusy. Silver Cloud. O takich liściorkach. To jest roślinka, której kupiłem jeden listek. Ona jest w tej chwili, ma niecały rok. No nie rośnie jakoś tak szaleńczo szybko, ale rośnie bardzo ładnie. Liściorki już ma duże, z bardzo ładnym wzorem. To jest druga roślinka, też Scindapsus, Silver Lady. Trochę inna faktura na liściu. Również ta roślinka ma rok. Kupiłem je razem od jednej osoby w roku chyba ubiegłym. Rosną bardzo fajnie. Trzeci z moich scindapsusów to jest roślinka, która jest u mnie już chyba dwa albo trzy lata. Niestety yy, mam do niej pretensje tylko o jedną rzecz, a mianowicie o to, że nie tworzy takich dużych liści jak te dwa poprzednie scindapsusy. Natomiast jest to Scindapsus tricolor, bo nie powiedziałem jeszcze nazwy, ale zobaczcie. Piękne trzy kolory, lekko welwetowe liście, takie, które uwielbiam. Pięknie się błyszczy jeszcze w świetle ten liść. No nie tylko ten, bo błyszczą się wszystkie, tak? Zobaczcie. Rewelacyjny. Natomiast niestety ma drabinkę, ma po czym się wspinać, a mimo wszystko te kolejne liście tworzy trochę mniejsze. No to jest jedyna pretensja, tak jak powiedziałem, jaką mam do tej roślinki. Poza tym jest przepiękna. On jest już dość mocno pocięty, tworzyłem z niego bardzo dużo sadzonek. Pięknie się krzewi, bardzo ładnie rośnie. Dość długo startuje. Ja go tworzyłem z sadzonki pędowej jednolistnej. Długo startował, kilka miesięcy, zanim wytworzył stożek wzrostu, zanim wytworzył kolejne liście, ale w momencie, gdy już wystartował, to, to rośnie pięknie i teraz yy, powiem szczerze, nie nadążę go ciąć, bo co utnę mu jakieś przyrosty, to natychmiast podwaja <laughs> ilość tych przyrostów. Przepiękne. Jeśli chodzi o pnącza, to na tym skończyłem <laughs> pokazywanie Wam moich pnączy. Jeszcze raz rzucimy okiem na największe z nich, passiflorę, Passiflora trifasciata i obok Passiflora coriacea. Na tym kończymy filmik o pnączach. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia. Do usłyszenia.